Fanów. No i oto już zapraszany jest także do oktagonu właśnie ten zawodnik o przydomku Gladiator. 25 lat ma ten zawodnik, a więc prawie 14 lat młodszy od swojego rywala, ale on z kolei wygrał aż 7 walk do tej pory w trakcie swojej kariery i na pewno dziś myśli o tym, by triumf numer 8 zanotować w walce z doświadczonym przeciwnikiem reprezentującym klub Sambo z Elbląga. No myślę, że także bardzo interesująco się ta konfrontacja zapowiada.
Mieliśmy już okazję na antenie Kanału Plus oglądać Mateusza Jankowskiego. Jest to bardzo dynamiczny, mocny zawodnik. Jest oczkiem w głowie jego trenera Pawła Klimkiewicza, który, jak słyszymy, nawet daje swojemu podopiecznemu specjalne lekcje.
Wcale nie są pieszczotliwe. Mateusz, Gladiator Jankowski, No Limits Toruń kontra Witold Rogoz, Sambo Combat System Elbląg. Wielkie brawa dla zawodników!
Słuchacie moich komend, walczymy fair play. Przywitać się
No i popatrzmy, stanęli znów oko w oko, nawet nie szukał specjalnie kontaktu wzrokowego ze swoim rywalem Witold Rogoz.
No, Mateusz Jankowski w tej prezentacji chyba wypadł znacznie lepiej. On tutaj wygląda na zawodnika bardzo dobrze przygotowanego. Bardzo dobra muskulatura, widać, że jest pełen energii, aż kipi, żeby zaatakować swojego rywala. Natomiast Witold Rogoz sprawiał wrażenie takiego troszeczkę zniechęconego, załamanego. No ale zobaczymy, jak to będzie, kiedy sędzia da rozpoczęcie.
No i rozpoczyna się rzeczywiście ta pierwsza runda, te pierwsze 5 minut rywalizacji.
I jest.
Zobaczmy. W ciemnych spodenkach, przypominamy, Mateusz Gladiator Jankowski i on natychmiast naparł na swojego przeciwnika. Witold Rogoz zmienił miejsce, przesunął się w oktagonie, ale proszę, jaki niesamowity impet gladiatora, który cisnął natychmiast 14 lat starszym przeciwnikiem na matę oktagonu.
I już dosiadł. I już dosiadł. Bardzo szybko uzyskał tak bardzo dobrą pozycję Mateusz Jankowski. Się troszeczkę zdziwiłem, że Mateusz, będąc... I proszę Państwa, pięknie założona technika kończąca. Tutaj Witold Rogoz nie może uwierzyć, że to się stało.
Kapitalnie to rozegrał zawodnik z Torunia.
No niestety, niestety w swojej trzeciej walce w specjalności MMA zawodnik, który ma za sobą tyle wspaniałych, spektakularnych sukcesów w sambo, nie był w stanie powstrzymać tego impetu, tego niesamowitego ciągu na rywala w wykonaniu Mateusza Gladiatora Jankowskiego, który sprawia wielką frajdę publiczności w Toruniu w bardzo efektowny sposób, kończąc ten bój.
Wydawało mi się, że Mateusz Jankowski będzie chciał rozstrzygnąć ten bój przy pomocy uderzeń, ale nagle zaatakował, obalił swojego przeciwnika, dosiadł i bardzo szybko zakończył przez dźwignię.
XCAGE, pan Maciej Urbański. Wszyscy dokładnie wiedzieliśmy. Dźwignia na łokieć i koniec. A zarazem początek kolejnej drogi do następnej walki.
Dźwignia na łokieć, pierwsza runda, ósme zwycięstwo w dziewiątej swojej zawodowej walce odnosi Mateusz Gladiator Jankowski.
Oby zwycięskiej, tak jak ta. Przez dźwignię na łokieć w siódmej walce zwycięża Mateusz Gladiator Jankowski!
Gratulacje od kibiców. Niepocieszony oczywiście Witold Rogoz. No cóż, wygląda na to, że ciężko mu będzie błysnąć jeszcze właśnie w tej formule MMA po latach doświadczeń. Tutaj niestety no, prawdziwy tajfun rozpętał się w ringu. I oto właśnie ta straszliwa, niszczycielska siła spowodowała, że w taki oto sposób musiał błyskawicznie odklepać.